Hej wszystkim, witam was. W końcu jestem w świecie żywych. Przez 4 dni leżałam w łóżku, bo byłam chora, znaczy dalej jestem, dalej biorę antybiotyki. Miałam zapalenie tchawicy i górnych dróg oddechowych, więc fajnie się załatwiłam. Ale dzisiaj czuję się lepiej. Pierwszy raz od 4 dni mam makijaż i bardzo mi się podoba, jaki zrobiłam makijaż sobie. <laughs> Wygląda mój makijaż, nie wiem, czy coś widać, bo pewnie jest prześwietlone, bo strasznie słońce świeci. Pewnie nic nie widać, ale nieważne. Także dzisiaj jadę z rodzicami do Zgorzelca, do plazy, zjeść coś na kawę i możliwe, że coś nagram. Więc tak, jeszcze jestem w piżamie, jak przez ostatnie 4 dni. Także teraz będę się ubierać, może coś jeszcze sobie zjem. I muszę posprzątać ten syf, który narobiłam, malując się. Pokażę wam, ile mam lekarstw, bo nie uwierzycie w to. To wszystko muszę brać. Tu mam wyznaczone godziny. Wyznaczone godziny na wszystko, żebym o niczym nie zapomniała. Właściwie to która jest godzina? Mamy godzinę 13 za 4 minuty. Także ogarniam w pokoju, ubieram się i możemy jechać.
There's a bright star shining tonight I have never seen before. It makes the snow come alive with the light, like a spotlight on the glistening.
Taki tam mały koreczek.
So won't you come out with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town? It's a lovely sight when the city's in this gown. So come on and take a Christmas stroll with me tonight.
Może drona mu kupimy.
Tak.
<laughs> No, samochodów tyle, że masakra. Miśków też ma dużo.
Holding hands there in the dark. Have some hot chocolate in a deli store. Now doesn't that sound like something worth opening the door for? So won't you?
A to się rusza w ogóle? Jesus Christ.
It's a lovely sight when the city's in discount. So come on and take a Christmas stroll with me tonight. Life is much too short to let it pass us by.
Life is much too Pass us by.
So take a leap of faith and give these arms a try. So won't you
come out with me tonight
on a Christmas stroll through a wintry town? It's a lovely sight. Yes, come out with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town. It's a lovely sight when the city's in discount. So come out.
Już wróciłam do domu, jak widzieliście, za dużo nie nagrywałam, dlatego że było wszędzie milion ludzi, korki były takie, że masakra. Jeszcze ja kręcąca się z aparatem wśród tłumów, to już w ogóle by była porażka jakaś. Także teraz będę nagrywać filmik do konkursu, więc muszę zmyć makijaż zaraz, więc tak, zobaczycie kulisy nagrywania. Tak to wygląda, tu mam ustawiony aparat, tu lampa. Niedługo chyba muszę sobie dokupić taką pierścieniową lampę, ale jeszcze zobaczę. Tutaj jakieś tło sobie ustawiłam, ale jeszcze na 100% nie wiem, czy ona będzie. Zobaczę, jak będzie wyglądać na kamerze. Także tak tutaj sobie usiądę. Ogólnie nagrywam filmik konkursowy, więc zobaczymy. Jest to makijaż, ale więcej nie zdradzam. Także tu sobie sprawdzę, jak będę wyglądać. Jak to tło ogólnie będzie wyglądać. Ale już widzę, że będzie źle.
I love you, seems I love you more. The mistletoe, kiss you once and then some more. And such happiness in the coming.
Baby, the tree for me, oh Santa baby, so hurry down.
Skończyłam nagrywać, jeszcze muszę dograć. Jeszcze muszę nagrać te kosmetyki, które użyłam. Więc tak, jeszcze trochę mi zostało i chcę już jeść, ale muszę to skończyć, bo chcę już to przerobić. Więc tak, noc będzie fajna, bo będę przerabiać dwa filmiki. Zgrywa się wszystko do folderu, będę to zaraz przerabiać. Ale zanim się to zgra, pójdę sobie zrobić coś do jedzenia, bo jestem taka głodna, że zaraz nie wytrzymam. Więc idziemy sobie zrobić coś do jedzenia. Kiedy jestem głodna i nie mam za bardzo czasu, bo zaraz się wgrają te wszystkie filmiki i muszę je przerobić, to po prostu robię sobie kanapki z masłem orzechowym. Jest to chleb żytni, więc jest zdrowy i do tego odrobina masła orzechowego, żeby nie przesadzić. No i tak to wygląda, nic specjalnego, żeby szybko coś zjeść przed kolacją, to taki jakby mini podwieczorek. Teraz sobie patrzę coś na snapie, zanim to wszystko mi się doda. Tak w ogóle to zapraszam na mojego snapa. Nazwa się tu gdzieś pojawi, jeżeli nie znacie mojego Snapchata. Więc idę przerabiać filmik i widzimy się nie wiem kiedy. Wiem, że trochę posiedzę przy tym filmiku konkursowym, bo chcę go tak fajnie przerobić. Coś w formie niby reklamy, niby nie. Taki krótki filmik, ale więcej nie będę zdradzać. Nie wiem, który filmik pojawi się wcześniej, czy vlog, czy filmik konkursowy, ale myślę, że filmik konkursowy, bo mam czas do poniedziałku, żeby go dodać, więc będę miała już z głowy. Sorry za wrzaski, rodzice jak zwykle głośno gadają. Więc nie mam pojęcia, ile posiedzę przy tym przerabianiu, ale chcę, żeby to było sika na phone, więc mam nadzieję, że tak <laughs> będzie. Mamy kolejny dzień, jest godzina 10:12. Trochę mi głos siada. Jeszcze nie do końca się wyleczyłam, ale muszę jutro iść do szkoły, więc mam dzisiaj tyle rzeczy do zrobienia, że już muszę wstawać, a tak mi się nie chce, że masakra. Jeszcze dzisiaj mam zamiar ubrać choinkę, więc nie wiem, jak ja się wyrobię ze wszystkim. Jeszcze muszę się uczyć, dokończyć przerabianie filmiku, więc nienawidzę niedziel. Więc tak, idę sobie teraz zrobić śniadanie. Jestem głodna. Ale jest ciemno, Jesus Christ. Czuję się, jakby to był wieczór, a nie rano. Muszę pościelić łóżko.
O Jezu, jeszcze muszę to coś pochować, bo to wygląda jak nie wiem co. O Jezus. Mój humor dzisiaj jest super, hiper zarąbisty. Jak mnie denerwuje, jak to coś wychodzi. No przecież to tak wygląda jak nie wiem. Jeszcze muszę śmieci wrzucić. Super. Sorry za mój niezbyt idealny wygląd, ale jest rano. Bardzo mogę mówić, bo rano mam zawsze najgorszy kaszel. Ale pokażę wam, co zrobiłam sobie na śniadanie. Na śniadanie mam jaglankę kokosową. Jeżeli ktoś nigdy nie jadł jaglanki, to polecam spróbować. Ona smakuje jak budyń albo jak kaszka, tylko że jest po prostu zdrowsza. Jeżeli nie wiecie, jak ją zrobić, napiszę wam w opisie, jak ją zrobić. I tutaj mam kawę z cynamonem, jak zwykle rano. Także kończę przerabiać ten filmik, ten konkursowy, i zabieram się za tego vloga. Cóż za ekscytujący dzień! Będzie naprawdę ekscytujący dzień, naprawdę, naprawdę. Dobra, jem sobie, bo nie wytrzymam zaraz. W ogóle jak w nocy przerabiałam ten filmik, to tak mi świrował laptop, że ja nie wiedziałam, co się z nim dzieje. Najpierw wyłączał się za chwilę program Sony Vegas. I błąd programu, ale ja wiem, że to jest wina laptopa, bo on zazwyczaj tak robi, kiedy jest przegrzany. Ale tak mnie to wkurzało, bo zawsze się robi tą kopię zapasową, ale czasami się ona nie zrobi i musiałam niektóre klipy, które długo przerabiałam, musiałam przerabiać jeszcze raz i dlatego to tak długo mi zajęło. I do tego jeszcze w ogóle wyłączył się ekran i po 10 minutach się pokazało, że coś tam, błąd sterownika ekranu, coś tam, a ja takie, Boże święty, chyba się zabiję, więc kocham mojego laptopa, chyba zacznę sobie od nowego roku zbierać na nowego. Już mam plany na nowy rok, ale takie bardziej realne, więc na 100% się spełnią, więc niedługo sobie je chyba zapiszę i przewieszę sobie je tutaj. Albo w sumie nie, bo ktoś przeczyta i będzie się śmiał ze mnie. Może sobie w telefonie zapiszę. O czym ja w ogóle gadam? Nie mam pojęcia. Dobra, jem, bo wszystko mi wystygnie zaraz. Już mam kawę zimną, na bank. Mam zimną kawę, super. Chyba włączę sobie jakiegoś vloga, zjem na spokojnie i dopiero wtedy zacznę przerabiać. O super, jeszcze włos mojego psa jest tutaj. Whatever, jak to się mówi. <coughs> Czemu ja tak łyżkę trzymam? Obejrzę sobie vloga Glam Pauli.
Została pokazana, idziemy zobaczyć, jak Stella śpi. Stella to lis. Mam sobie taki dzień luźny. Wstałam późno.
Jest godzina za 6 minut 12. Widzicie, jeszcze nie jestem ogarnięta, ale jeszcze muszę przerobić te rzeczy, które nagrywałam rano. Sorry, że wam gadam o przerabianiu filmików, ale już nie będę, więc spokojnie. Idę się ogarnąć. Chyba dzisiaj sobie zrobię dzień bez makijażu kolejny, ale nie mam ochoty się malować w ogóle, więc będę dzisiaj straszyć. Okej, jestem ogarnięta.
Tak wyglądam w niedzielę. Wyglądam trochę jak bezdomna, ale nieważne. Nie będę Wam udawać, przebierać się, stroić, bo nie będę Was oszukiwać, bo chcę po prostu pokazać Wam moją codzienność, a akurat w niedzielę zazwyczaj tak wyglądam, chyba że nie nagrywam jakiegoś filmiku. Jakiś czas temu na Snapie dostałam pytanie, czy nie pokazałabym moich wszystkich kosmetyków, jakie przechowuję i w ogóle wszystkich tak dokładnie nie będę pokazywać, ale pokażę Wam mniej więcej, ich jest, jakie trzymam i w ogóle. Więc zaczynamy. Tutaj mam kosmetyki, które używam na co dzień. Żeby codziennie nie szukać tutaj kosmetyków, to po prostu pakuję sobie te rzeczy, które są mi potrzebne na rano do tego pudełka i po prostu to znoszę do łazienki i tam się maluję. Tą małą plastikową szafeczkę kupiłam chyba w Biedronce, więc tak. Także tutaj mam rozświetlacze, pudry, róże, bronzery. Dalej mamy podkłady, sztuczne rzęsy. Tutaj mam jakiś krem jeszcze, korektory, bazy pod makijaż. Tutaj mamy najbardziej wypełnioną szufladę, czyli szufladę z cieniami. Może tak na szybko pokażę Wam, co ja tu mam. Także tutaj mam wszystkie paletki, większość jest z Makeup Revolution. Tu jest ta z I Love Makeup. Tu jest paletka z Wibo. Tu mam paletkę z Makeup Revolution. Tutaj paletka z W7, którą nie bardzo lubię. I tu mam cienie w kremie. Tu jest na przykład folia z Makeup Revolution. Tu mam cień w kremie z Catrice, cień z Color Tattoo z Maybelline. Tu mam tą paletkę, którą ostatnio dostałam. Tu jakiś pojedynczy cień mam. Cienie z Inglota. To jakieś cienie no name, ale mi się podobają, więc je po prostu zostawiłam. Tu cienie z Essence, tu z Catrice. Tutaj w tym małym pojemniczku trzymam tusze do rzęs. Tu mam jeszcze klej na przykład do rzęs, żel do brwi, kredki. Także tutaj jest wszystko do oczu w tej szufladzie. Tutaj na dole mam pudełka po biżuterii i w tych pudełkach trzymam paragony, żeby dać je na reklamację, jeżeli coś się zepsuje. Tutaj mam jakieś różne dziwne rzeczy, błyszczyki, które muszę wyrzucić, nie wiem, po co je trzymam. Tu jeszcze taka wielka paletka jest, którą ostatnio pokazywałam, ale nie pokazuję jej, bo jest w strasznym stanie.
Tutaj trzymam wszystkie swoje szminki. Nie będę chyba ich wszystkich pokazywać. Tutaj mam kredki, błyszczyki, balsamy, więc nie jest tego zbyt dużo. Kredek właśnie mam najmniej. Szminki to nie są wszystkie, jeszcze mam pochowane po torebkach i wszędzie, więc tak. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje kosmetyki. To na tyle dzisiaj w tym vlogu. Mam nadzieję, że obejrzycie go do końca. Trwał dużo czasu, więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, w którym teraz mówię, to daj łapkę w górę, napisz, że dałeś radę. Będzie spoko. Więc widzimy się w kolejnym filmiku. Dziękuję za oglądanie i pa!